Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Zrób to sam, dasz radę. Witam Was serdecznie. Jeszcze raz chciałem podziękować za 14 tysięcy subskrypcji. Jeszcze raz zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Zapraszam do grupy facebookowej. Zapraszam do kontaktu, jak ktoś potrzebuje. Jeden i drugi kontakt znajdziecie w opisie każdego filmu. Więc jak najbardziej zapraszam. Służę pomocą, jeżeli tylko będę mógł. Telefon najczęściej odbieram w godzinach 8-16, w soboty 8-14. Na Messengera, co niektórzy mnie łapią, więc też staram się odpisywać. Ale to już w miarę możliwości, moi drodzy, bo nie tylko pracą człowiek żyje. Jeżeli będę mógł, to pomogę. Pod linkiem w opisie dzisiejszego filmu też znajdziecie link do zrzutki. Jeżeli komuś się podoba to, co robię, możecie mnie wspomóc. A mianowicie tym razem będę zbierał na suwmiarkę. Niestandardową suwmiarkę. Chcę sobie kupić suwmiarkę od 0 do 500 mm z długimi szczękami. A mianowicie chodzi mi o długie szczęki, bo nie zawsze można podejść od góry do zmierzonej średnicy, wtedy by krótkie wystarczyły. Czasami do mierzonej średnicy trzeba podejść od czoła. Więc jak są krótkie ramiona, to gdzieś tu już się kończy, dalej w powietrzu wisi i nie będę mógł od boku zmierzyć tej średnicy. Więc muszą być te ramiona odpowiednio też długie. Takie suwmiarki, powiem szczerze, znalazłem, szukałem, znalazłem. No to ceny są astronomiczne. 500, 600, 700 zł. Taką, która mi się już podobała, to nawet i 1500. Ale jak zobaczyłem cenę, to przestała mi się podobać. No i niestety trzeba było sobie tutaj za pewne rzeczy podziękować. Więc jeżeli ktoś chce wesprzeć kanał, to jak najbardziej Zapraszam do zrzutki. Nie jest to obowiązkowe, nie jest to przymusowe, to jest tylko dla osób chętnych, dla tych, którzy chcą się w pewien sposób odwdzięczyć autorowi tych filmów. A w dzisiejszym odcinku chciałem Wam coś jeszcze pokazać, bo gdzieś wczoraj, przedwczoraj, moi drodzy, przeczytałem taki fajny komentarz, że ja się uja znam, uja wiem i uja na ladzie można pokazać, można popierdzielić, a nic nie wiem. Ale z fiflakiem sobie poradzimy, bo fiflak to tylko tleniony chłopiec. Jak to ktoś napisał pod jednym z jego komentarzy, że z pryszczem na penisie i po prostu swoje jakieś tam wypociny gdzieś tam w internecie na mój temat wypisuje, ale z fiflaczkiem sobie poradzimy. Nie takie rzeczy się robiło i nie takie rzeczy się robi. Więc wracając do tematu dzisiejszego odcinka. Jest to pokrywa podnośnika C360. Nie, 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 nie tym razem. Jest to pokrywa podnośnika od Zetora. Jest to pokrywa już przerobiona pod wyjścia hydrauliczne z rozdzielacza na tura, tak żeby zasilanie szło bezpośrednio z pompy. Taka pokrywa, ja już mówiłem, pokazywałem Wam to chyba dwa odcinki wcześniej, trzy. Pokrywa kosztuje na dzień dzisiejszy 500 zł. Są to duże pieniążki, nie powiem, nie mówię, że nie. No ale ta pokrywa jest taka, jaka jest. Obróbka, tak jak pisałem, też kosztuje. Podejrzewam, że za parę tygodni, miesięcy ta cena może troszeczkę spaść, ale najpierw producentowi pewne koszty związane z produkcją tego muszą się zwrócić, więc za chwilę podejrzewam, że będzie to delikatnie pikowało, ale trzeba się liczyć z tym, że one będą droższe. I jest grono klientów, którzy twierdzi, że tą podstawę można od Zetora zamontować do C360. No i tutaj bym chciał ten temat poruszyć i pewne rzeczy Wam odpowiedzieć. Oczywiście podstawę z pompą zamontować można. Tutaj śruby, uszczelki, wszystko jest to samo. Jest jeden niuans, do którego za chwilę przejdziemy. I teraz tak, mam tutaj pompę. Pompę sobie otworzę, by Wam pokazać wszystko po kolei, jakby to powiedział Pascal.
Jakby ktoś nie wiedział, to jest Pascal, taki kucharz. Gdzieś tam w telewizorni. Zobaczcie, co znalazłem w pompie. Otworek do śruby. I chyba, żeby tutaj kołek zakołkować, moi drodzy, bo tak powiem szczerze, nie za bardzo wiem do czego, ale to chyba tylko do kołka. Dobra, więc pompa przychodzi, moi drodzy, w odpowiedni sposób, czyli tak. O. Tutaj przychodzi rureczka, dlatego tu jest podtoczenie i tu jest zatoczenie i tu jest zacięcie, bo tu przychodzi rurka. Teraz ja to sobie wziąłem dwie śrubki, dziesiątki, o, żeby sobie to załapać z jednej strony i z drugiej strony. Tutaj wziąłem na potrzeby dzisiejszego odcinka, wziąłem sobie, powiem szczerze, przestraszyłem się, że zachwalam produkt, a on już jest niedorobiony, ale o, jak z jednej strony się wkręca idealnie, to w drugiej troszeczkę ciaśniej, ale nie blokuje tutaj nam. O, proszę bardzo. To musimy to sobie wszystko ułożyć. Nie wiem, czy nie za długie śruby wziąłem, ale takie rzeczy to my robimy na miejscu. Najlepsze by były śruby pasowane, ale takimi nie dysponuję. O, dobra. To już mi się fajnie wkręciło. Teraz tutaj. Dobra.
O. Mógłbym to zrobić kluczem, byłoby szybciej. Dobra, nie kombinujmy. Mam to, co chciałem osiągnąć. Czyli tutaj gdzieś już załapane. Pompa zamontowana, tutaj tak jak powiedziałem idzie rureczka. Z rureczce filtr przechodzi, zawór przechodzi przez rurkę. I teraz jest pewien temat. Bo tu idzie rureczka ciśnieniowa, tu idzie do ssaka, tu idzie ciśnieniowe i ciśnieniowe są dwa. Ciśnieniowa rurka jest pewnego rodzaju też i wynalazkiem od strony Zetora, ponieważ zawór nie jest wkręcony tu, tylko tu jest wkręcona śruba, a zawór jest wkręcony z boku w tą. Więc jeżeli ktoś rozbierał, to wie, o co chodzi, ale nie chciałem tego tutaj za bardzo się rozwodzić w tym temacie. Chodzi o sam napęd pompy hydraulicznej. W 60 wiecie, że jest krzyżaczek. O, i krzyżaczek sobie przenosi napęd z wspornika z napędu na pompę. W tym, że Zetor ma dwa rodzaje napędów. I teraz zobaczcie. To jest typowy napęd od C360. O. Napęd od C360. I teraz, żebym się nie bardzo pochwalił, to tu wszystko powinno pasować. Tylko kwestia jest, że mnie tu może nie spasować ten krzyżaczek, bo jest bardzo, bardzo ciasny. A właśnie tu jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz, nie? Zobaczymy, czy... O, wszedł. A skoro wszedł, to i teraz widzę pewną zależność, którą właśnie chciałem pokazać.
Otwory pasują, wszystko pasuje, więc jak najbardziej ktoś jakby dorwał taką podstawę z tym filtrem wymiennym do 60, który można wymontować od dołu, byłoby fajnie. Ale jeżeli dorwiecie oryginalną podstawę, to niestety, moi drodzy, ale trzeba zainwestować i troszeczkę się pobawić. Ja teraz spróbuję wyjąć ten krzyżaczek, który sobie tutaj włożyłem, bo on dosyć ciasno wszedł. Wymontowałem sobie krzyżaczek, już mam go wyjętego, więc tutaj sobie go zostawię. I tu już chciałem może za dużo pokazać od razu. Tu mamy wspornik od Zetora. I teraz różnica pomiędzy wspornikiem zetorowskim a wspornikiem 60-kowym. Widzicie? Zetor ma bardzo szeroki tryb, że jak się go przesuwa, to łapie, nie łapie. Myślę, że być może kiedyś uda mi się to Wam pokazać. I to, co chciałem teraz Wam zwrócić uwagę, to chodzi o wysokość tego wspornika. Można się spotkać ze wspornikami różnych wysokości. Wtedy nie ma osiowości w linii wałka, trybu i po prostu potrafi go przełamać. Bo nikt na to nie zwraca uwagi, że tutaj może być pewnego rodzaju nierówność. Widzę, że w tym przypadku wszystko jest ok. Nawet jakby nie było, to co mam innego powiedzieć, nie? Napęd jest całkiem inaczej zbudowany. Tu jest łożysko podporowe, tu jest łożysko podporowe, te jest na tulejce. To też Wam pokażę za chwilę. W 60 łożyska mamy po środku.
Więc ten trybik odpowiada za WOM zależny, niezależny, a ten za zależny. Ale to już było, więc nie będziemy tego tematu tutaj powielać. I widzicie, tu jest bardzo mało miejsca. Tutaj rureczka i wspornik. I teraz wspornik ten, który Wam pokazuję, jest od starszych modeli, od 7011, 5011, czyli X0 XX. Nowsze modele, czyli X2 00, nie, X2 XX, X3 XX. Czyli te nowsze modele, powiedzmy, że tak nazywane, tak sobie ustalmy, mają napęd troszeczkę inaczej zbudowany. Tu mamy jeszcze krzyżaczek, napęd. Ten krzyżaczki lubią pękać. Więc ktoś wpadł na ten genialny pomysł, żeby to zastąpić. I teraz zobaczcie, wałek w napędzie został zamieniony wałkiem z frezem zamiast z krzyżakiem. Tu wszystko jest, moi drodzy, to samo, tylko tutaj jest nakrętka, bo mamy zegier. I teraz zamiast tego krzyżaka przychodzi taka oto piastka. O. Tu jest wiele pytań też, czy go montujemy ją tak, czy montujemy ją tak. Ale zobaczcie, jeżeli zamontujemy tą piastkę w ten sposób, to frez tu ma jeszcze przerwę, tak? Nie wiem, czy widzicie. Jeżeli nie widzicie, to poczekajcie, zainwestowałem. O, teraz macie trochę więcej światła. Nie wiem, czy to będzie widać, ale postaram się kamerę przestawić tak. Tu wam przyświecić i zobaczcie, tu mamy przerwę. Jak założymy odwrotnie, to już ta przerwa jest mniejsza. Więc frez będzie tutaj łapał troszeczkę mniej. Więc tutaj sobie pokombinujmy w ten sposób. Tak przychodzi drugi wałek i na to przychodzi sprzęgło. Widzicie? Pyk. Tutaj sprzęgło jeszcze przychodzi zegar, żeby się nie przesuwał ani w prawo, ani w lewo. O. Teraz znowu się nie chce zejść, czyli jest na ciasno. I proszę bardzo. Widzicie? I taki jest oto napęd w Zetorze X2. 7 dwójki. Więc musimy sobie tutaj to porównać. Jest to zamiennie stosowane zamiast tego. I to jest oryginał. I tak mamy w Zetorze X0, X2, X3 mamy tą wersję, więc tak tu widzicie pewne niuanse, smaczki zostały zmienione. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Że właśnie kupując taką kompletną pokrywę, ten napęd niestety trzeba przełożyć. Z tym, że musicie pamiętać, że najprawdopodobniej, połóżmy sobie to tutaj i połóżmy sobie to tutaj. O, w tym miejscu, tu, będzie trzeba najprawdopodobniej dosyć sporo przyszlifować. I w tym miejscu tutaj ten róg też trzeba będzie przyszlifować, żeby to można było zamontować, a żeby też nie kolidowało wam z rurką. Odpowiadając też pewnie za chwilę na komentarze, że ktoś tam założył taki ten i nie musiał przerabiać. Być może, nie mówię, że nie. Kwestia jest związana z odlewem, jest związana z producentem, przede wszystkim odlewu i obróbką, moi drodzy. Więc trzeba się liczyć z tym, że jednemu będzie to pasowało idealnie, a drugiemu wręcz przeciwnie. Więc naprawdę trzeba na pewne aspekty zwracać szczególną uwagę, tak żeby nie trzeba było się denerwować, bo po co? Jesteśmy młodzi, piękni. No, to może z tym piękni przesadziłem, ale młodzi. Nie patrzcie w PESEL, tylko patrzcie na to, jak się czujecie. No. Dzisiaj po roku, jeszcze na koniec, powiem wam szczerze, znalazłem lampkę. Czy znalazłem? Ja wiedziałem, że lampka jest. Potrzebna mi była niedawno. Szukałem, pytam się żony. O, pytam się żony, gdzie jest. Nie wie. Nie brała, nie chowała.
Dzisiaj robiła dzieciakowi porządek w szafce. Z ciuchami, bo trzeba przebrać większe, mniejsze, mniejsze, większe, to co już wyrosła. Cud, lampka się znalazła. Ale ja nie chowałam. Pozdrawiam tych, którzy też tak mają. Trzymta się, do następnego. Hej, cześć.